Adwent to jest również ta tajemnica schyłku Adwentu, kiedy przyjście, na które oczekujemy, jest już bardzo blisko. Oczywiście ta końcówka jest dla nas bardzo związana z Bożym Narodzeniem, aczkolwiek nie możemy również odłączyć od tego przyjścia ostatecznego, na które czekamy. Ale chciałbym tutaj zwrócić uwagę na ten moment, w którym przyjście następuje i dzieje się coś szczególnego, coś subtelnego. Coś, co kazało natchnieniu biblijnemu, autorom natchnionym powiedzieć, że nastała pełnia czasu. To znaczy, że do tego momentu nie było pełni czasu. Czas się nie wypełnił. Tutaj chodzi o to, że ziemia, całe stworzenie żyjące w czasie do Jezusa Chrystusa, żyło w ogromnym utęsknieniu, w pustce, bośmy się odłączyli od Pana Boga, od raju aż do Jezusa Chrystusa przez grzech. Nie było łaski. Było coś, co potrzebowało wypełnienia czymś. Przychodzi Jezus Chrystus ze swoim zbawieniem, ze swoją obecnością w życie człowieka i ten czas, który był pusty, staje się wypełniony czymś, czego właśnie nam brakowało. Darem zbawienia, miłością Boga, która się objawiła w Jezusie Chrystusie. I oto mamy pełnię czasu. Przyjście dokonało się, czas się wypełnił, nie skończył, tylko wypełnił czymś, czym możemy się rozkoszować. My wszyscy aż do skończenia świata, kiedy to znowu nastąpi pewne przyjście i będzie jeszcze bardziej słodko.